Cześć, z tej strony Michał Zieliński, za mną jest Nissan Ariya, a to jest pięć rzeczy, które musicie wiedzieć o nowym elektrycznym crossoverze Nissana. Pierwszą rzeczą jest to, czego nie ma pod maską, czyli bagażnika. Nie ma go dlatego, że Nissan przesunął elementy, które normalnie są ukryte w desce rozdzielczej, właśnie tutaj pod maskę, żeby zwiększyć miejsce dla pasażerów z przodu. Nim jednak pokażę Wam, ile jest miejsca w środku, czas na rzecz numer dwa. Drugą rzeczą jest ładowanie. Nissan zainstalował port ładowania z boku nad prawym kołem i uwaga, uwaga, to nie jest już złącze CHAdeMO, jest to standard europejski C C S. Szybka ładowarka obsługuje tutaj nawet sto trzydzieści kilowatów, a ładowarka prądem przemiennym dwadzieścia dwa kilowatogodziny. To teraz możemy wejść do środka. Bo w tym wnętrzu jest naprawdę mnóstwo miejsca. Zobaczcie tylko, ile tutaj tego jest! Do tego płaska podłoga z no, bardzo przyjemnym dywanem i to jest hit. Ta konsola, która się przesuwa. Teraz co prawda w drugą stronę jest mniej miejsca, ale i tak świetnie, świetnie to wygląda. We wnętrzu oczywiście nie ma specjalnie przycisków, są takie dotykowe. Co fajne, one działają w sposób trochę jak przyciski w telefonach, czyli są dotykowe, ale czuć pod palcem, że to nacisnęliśmy, jest takie haptic feedback tak zwany, więc wiemy, co się, co się nacisnęło. Do tego dwa ekrany, ponad dwanaście cali. Cóż, bardzo dobrze to wygląda. Jeszcze chodźmy do tyłu, bo z tyłu tego miejsca jest też naprawdę sporo. Zobaczcie, ja siedzę sam za sobą, mam sto osiemdziesiąt cztery centymetry wzrostu i miejsca na nogi mam mnóstwo. Co fajne, Nissan Ariya ma taki opadający dach, ale mimo wszystko tego miejsca nad głową jest sporo. O, cztery palce, raz, dwa, trzy, cztery. Się jakieś światełka włączyły. Sporo miejsca, wygodnie, do tego nawiewy, podgrzewanie foteli, dwa złącza U S B, głębokie kieszenie. No tutaj można jechać daleko. A jak daleko? Czwartą rzeczą jest zasięg. Nissan Ariya będzie występował w dwóch wersjach akumulatora, osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin netto lub sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny netto. Ta mniejsza zapewni około trzysta sześćdziesiąt kilometrów zasięgu W L T P, natomiast ta większa w odpowiedniej konfiguracji będzie nawet pięćset kilometrów szacowanego zasięgu W L T P. No auto jeszcze nie jest w produkcji, więc nie przeszło homologacji. Piątą rzeczą, o której chciałem Wam opowiedzieć, są ceny, ale ich jeszcze nie znamy. Za to znamy wymiary tego samochodu i wiemy, że ma od tamtąd do tamtąd prawie cztery sześć metra długości, więc plasuje się pomiędzy Qashqaiem a X-Trailem. Ale co ważne, rozstaw osi Na moje wychodzi prawie dwa i osiem metra, dokładnie dwa metry siedemdziesiąt siedem centymetrów i właśnie dlatego jest tyle miejsca w tym samochodzie. Jeszcze bagażnik, bo w sumie przypominam sobie, że o nim nie powiedziałem, będzie miał od czterystu piętnastu do czterystu sześćdziesięciu ośmiu litrów, w zależności od tego, czy weźmiecie wersję z napędem tylko na przód, czy na cztery koła. Nissan Ariya trafi do sprzedaży na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale ceny i dokładną specyfikację powinniśmy poznać kilka miesięcy wcześniej.